Halo, halo, witajcie, tu Szczumic. Niech najwyższy Bóg, wieczny Stwórca Jahwe wam błogosławi. Dzisiaj chciałem, żebyście sami się nad czymś zastanowili, wysłuchując tego, co przeczytam. Coś zaakcentuję delikatnie, żeby było wiadomo, co ja rozważam. Tutaj na początku Mateusza, dziesiąty rozdział od pierwszego wersetu. Można również skorzystać z Marka trzy od trzynastu do dziewiętnastu lub Łukasza sześć od dwunastu do szesnastu. I zwołał swoich dwunastu uczniów oraz dał im moc nad nieczystymi duchami, aby je wyrzucali, by uzdrawiali każdą chorobę i wszelką niemoc. A takie są imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon zwany Piotrem i Andrzej, jego brat, Jakub, syn Zebedeusza i jego brat Jan, Filip, Bartłomiej, Tomasz i ów poborca podatków Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Lebeusz, nazwany Tadeuszem, Szymon Kananejczyk i Judasz Iszkariot, który go też wydał. Tych dwunastu Jezus wysłał, rozkazując im, mówiąc: nie oddalajcie się na drogę narodów i do miasta Samarytan nie wchodźcie. Teraz przeskoczymy do Dziejów. Pierwszy rozdział, piętnasty werset do końca na dobrą sprawę. Ja tutaj wytnę parę wersetów, żeby szybciej szło, bo kontekst i tak znamy dotyczący Judasza. W tych dniach powstał w środku uczniów Piotr, ponieważ na tym samym miejscu był tłum imion około stu dwudziestu, i powiedział: Mężowie, bracia, było konieczne, aby zostało wypełnione pismo, które Duch Święty zapowiedział przez usta Dawida o Judasu, będącym przewodnikiem tych, którzy pojmali Jezusa, że był policzony łącznie z nami oraz dostał w udziale dział tej służby. Tu krótki przeskok do dwudziestego pierwszego. Zatem trzeba, aby jeden z mężów, którzy się zgromadzają z nami całym okre- w całym okresie, w którym przybył i oddalił się dla nas Pan Jezus, począwszy od chrztu Jana aż do dnia, którego został wzięty od nas do góry i był świadkiem Jego wskrzeszenia, został jednym z tych, co są razem z nami. Więc postawili dwóch, Józefa zwanego Barsabą, który został nazwany Justem, i Macieja. Nadto modląc się powiedzieli: Ty, Panie, znawco wszystkich serc, wskaż jednego z tych dwóch, którego sobie wybrałeś, aby wziął dział tej służby i apostolstwa, odkąd opuścił je Judas, by pójść ku swojemu miejscu. Także wręczyli im losy, a los padł na Macieja, więc zostało mu przydzielone wspólne miejsce wśród jedenastu apostołów.
Teraz dalej w dziejach skoczymy do dziewiątego rozdziału. Dziewiąty rozdział, werset od trzeciego do siódmego. Ale w drodze, kiedy zbliżał się do Damaszku, zdarzyło się, że nagle olśniło go światło z nieba. Więc padł, padł na ziemię oraz usłyszał głos, który mu mówił: Saulu, Saulu, dlaczego mnie prześladujesz? Zatem powiedział: Kim jesteś, Panie? A Pan powiedział: Ja jestem Jezusem, którego ty prześladujesz. Trudno ci wierzgać zgodnie z żądłem. Więc drżąc i się bojąc, Saul powiedział: Panie, co chcesz, bym ja uczynił? A Pan do niego: wstań, wejdź do miasta, a zostanie ci powiedziane, co ty masz czynić. Zaś mężowie, którzy podróżowali razem z nim, stanęli, stanęli, oniemiali z jednej strony, słyszeli głos, słyszeli głos, ale nikogo nie widzieli. Teraz przeskoczymy do Dziejów, dwudziesty drugi rozdział, dziewiąty werset. Zaś ci, co ze mną byli, widzieli światło i byli przestraszeni, ale głosu, który mi mówił, nie słyszeli. Głosu, który mi mówił, nie słyszeli. I teraz przeskoczymy do Dziejów, dwudziesty szósty rozdział, trzynasty, czternasty werset. Ale w środku dnia, królu, nieopodal słońca, zobaczyłem na drodze blask z nieba, światło oświetlające mnie oraz tych, co szli razem ze mną. A gdy wszyscy upadliśmy, wszyscy upadliśmy na ziemię, usłyszałem głos, który mówił do mnie hebrajskim językiem: Saulu, Saulu, dlaczego mnie prześladujesz? Trudno ci wierzgać zgodnie z żądłem. I na koniec przeskoczymy do Księgi Objawienia, Apokalipsy inaczej mówiąc, dwudziesty pierwszy rozdział, werset od dziesiątego do czternastego. Mo- można cały dwudziesty pierwszy czy od początku przeczytać, żeby wiedzieć, o co chodzi dokładnie, ale wystarczy tyle, co teraz przeczytam. I zaniósł mnie w duchu na wielką, wysoką górę oraz pokazał mi wielkie, święte miasto, Jerozolimę schodzącą z nieba od Boga oraz mającą chwałę Boga. Jej blask podobny jest do blasku najdroższego kamienia, jakby kamienia jaspisu jasnego jak kryształ. I teraz czternasty już werset. A mur miasta miał dwanaście podwalin, a na nich dwanaście imion dwunastu apostołów Baranka. To opis Nowej Jerozolimy.
Czyli już mocno poruszone kwestie zbawienia i czasu zbawienia. Trzymajcie się. Z Bogiem. Niech was prowadzi do swojego zbawienia. Szukajcie go, odnajdujcie, zadawajcie trudne pytania. Nie innym, tylko sobie, bo innym to łatwo zarzucić coś. Zarzućcie coś sobie samemu, swojemu tokowi rozumowania, swojemu myśleniu i swojemu postępowaniu. Niech Jahwe wam błogosławi.